Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w e, Far Cry Primal e, i w dzisiejszym odcinku znowu będziemy tutaj robić misję od tego typa tam w niewoli. E, tak po prostu się postanowiłem, że znowu w wiosce zaczynamy. E, tam chyba skończyliśmy coś tam robić, tutaj u tego też. Więc na razie idziemy tutaj. E, czekajcie, czy przypadkowo nie zdobyliśmy tej skóry. Nie, skóra borsuka. Potem zobaczymy na mapie, gdzie to jest. Więc teraz na razie idziemy tutaj do jaskini. Z nim porozmawiać, zobaczymy, co dla nas ma. Co, jak w ogóle. Rozmawiaj.
Guarshi kapalpuri shwapa. Charsh mihi shaha. Nada mariwalha.
A.
Sarta guarguai.
Aha. Północna glina. Aha, spoko. No kurde. Północna glina. Z tym jeszcze poczekamy. No nie, nic, to tutaj nic nie zrobimy, dopóki nie będziemy mieli północnej gliny, ludzie. Więc le- lecimy dalej. Więc teraz gdzie idziemy, ludzie? Tutaj? No możemy iść.
Rakuspas, palhu walchlawam.
Dobra, idziemy, otwórz. Zobaczymy, co dla nas ma ta Jaima. E, tutaj. Czy ma coś dla nas nowego, czy nie? Zobaczymy, co ona tam ma.
Ninja shoka. Nu jam chamsha.
No i co?
Palhuman city manashtakar.
Nie, nie mogę, nie gadaj, że od, odłazisz od nas.
Sam sam.
Mamchlauta mamafpadi shitauga.
A, co ty, kuźwa?
Tawinja daus. Askawantal.
No i polowacz. Co ty go?
Misa shwalim supima. Shwadal hashwasa.
No, ona chyba już... Ona nie wiem, nie wiem, czyli ona czuje, że już umiera, czy co? Spoko, ej.
Wszystko idzie nie tak jak trzeba. Skóra rzadkiego jelenia, okej. Skóra rzadkiego... Dobra, ludzie, dobra. Dobra, kij z tym, ludzie. Lecimy tam. E, siema, elo. Lecimy tam do tego typa jeszcze raz. I... I nie wiem, jeśli no... Ja pierdolę. Chuje tym pedzidy pierdolone. Kurwa. Dobra. Co ty tu masz dla nas? Szybko, szybko, dobra. A jeszcze tutaj zobaczymy co, jak.
Umam.
I zobaczymy, co mi dasz.
Nakrabi Hirakis pata.
Aha, okej.
Mupur hirakis laikwa.
Co ty g-,
Palhumansipa. Kwaida mu bateris kwala. Mikrapi hudagwa. Machi salwa urus dagwa.
Okej.
Machi Batari Shalchimas.
Krati dausmas.
Prashkwa Yahu Pacham.
Okej.
Mas prasquabi. Battery krati kasha.
Okej.
Battery krati dwaisa krati dwaya. Gwifwa sakrati hudagwa.
Okej.
Nusasushelhain Jashman suchaya.
No co ty gadasz ty?
Ta, chimasta guarpeti.
Okej.
Ukratis prasqua waida. Tu sus dugistar.
No dobra, nie ma sprawy, ludzie.
Lauba wa.
Dobra, już się tutaj zbliżamy, moi drodzy. E, maska Kratiego. Spoko, spoko. Spoko, loko. Gdzieś tutaj? Okej. Okej. Dobra. E, lecimy, lecimy tam aż. E. Czekajcie, dychniemy się chwilę. I znowu lecimy tutaj. E, żeby szybko nie umrzeć przecież, tak? O to nam chodzi. Dobra, płyń ty, opie.
Dobra. Oj ty. To jest zwykły. Czy ja mogę tutaj ptaka użyć? Czy on będzie coś widział? Okej. Aha. Okej, ale tutaj są sami tacy, tacy e, inni. Ja bym musiał pierw tutaj takich. Kurde, bym musiał jakoś tutaj wejść, żeby tamten mnie nie zauważył. Albo tam. On stoi tyłem, spoko. Spoko, dobra, już wszyscy tutaj się zbiegają. Kurde. No ja pierdolę, stój w miejscu! No ty, dobra, za, zabij mnie, zabij mnie, chłopie, zabijcie już mnie. Bo mnie już zirytowaliście. Dźgnij mocniej, kurde, blaszka. Dobra, tego trzeba wyeliminować jako pierwszego. Zajebiście, zleciał. No. No idź szybciej. Dobra, zaś już się obudzili chłopy.
Tamtego bym musiał jebnąć. Dobra, już to jebać. Kurwa, właź tam do góry, no właź tam do góry, hopie. O, brawo ty, brawo ty, zajebiście to robisz. Wleź do góry teraz, no o, brawo. Teraz musimy zajebać wszystkich tutaj zebranych. No. Dobra. Jakoś zajebiście nam to idzie tutaj. Dobra, już nas widzą. Nie no, dobra. Bo zaś... No skok! Czego nie umiesz? Hopie! Dobra. Dobra. Tamtych u góry jakoś by trzeba było. No pokoż, pokoż, dobra, nie wiem już. Jak mnie już to rozpierdala, leć tam. Dobra. No będą stać tak długo, dopóki ty kuźwa nie wyleziesz, nie?
To nie wleziesz tam, nie? Nie? Po, po co tam włazić, kuzia? Po co? Dobra, leć już tam, hopie. I mnie nie irytuj, bo ten odcinek już taki... Jakiś taki sobie. Jaka jest następny? Tutaj. Jeszcze ktoś. Dobra, bo zaś najebany jesteś, hopie. Zaś za długo na, na słońcu stoisz. Chyba. Bo ci już powoli szkodzi. Jasne, jasne. Cheatery za ściany mnie ciepie, zajebiście. Czekaj, bo jakiś ciulik za, za mną leci. Dobra. Ja, zajebiście, ja. Tak godosz. Ja, ja, no ja, no godom ci.
Hexlom menem. Hante tetod.
Dobra, dawaj to no. Brawo ty, chłopie, brawo ty, zajebiście się radzisz. Kuźwa, biorę cię jako generał, kuźwa, do wojska. Generałem będziesz. Chłopie. Kurde. Żeby tak kalecznie wszystko robić, to tragedia. Co tam jeszcze jest? Dobra, idziemy tędy. Dobra, i leć tam do góry, i ciul z tym, czy już mnie widzą, czy nie. Dobra. No. Dzięki. Dzięki, dzięki. Dobra. Dobra, mamy to, hopy, idzie w uchy, mamy to. Co to jest, kurwa? To jest to?
Krati, krati.
Zazione, kurde. Weź ta strzała i jej wbij. Wbij, do, wbij jej w noga. O ty. Słuchaj. Dobra, zaś, kurde. Teraz ja spa, spalę Winja, okej. No w końcu. Dobra, mamy to. Zajebiście ci poszło, ziom. E, możesz stąd zwiać? Gdzie mamy zwiać, ej? No gdzie ty tutaj? Spoko. Tutaj nikogo nie ma, spoko. Więc właź do góry, hopie. Ucieknij z grobowca Kratiego. Tak jest. Kaj ty jesteś, hopie? Kurde. Chyba nie tędy. Ale spoko, odnajdziemy droga. Jak my tam mamy się przedostać? Halo. Jasne. Chodź tu już, chodź tu! Chodź tu! Mnie nie wkurwiej, śmieciu w masce. Dobra, mamy to. No za ciła to nie uciekniemy, ej. To jakaś... Chodź tu. To jest jakaś u góry tam, ej. Musimy wleźć aż do nich tam. Dobra, musimy wleźć tu. E, przejść dookoła na most. Żeby...
Dobra, już wiemy, już wszystko wiemy. Dobra. Dobra. Już wszystko wiemy. Leć tam, leć. E, dobra, niech już, niech już mnie widzą. Bo nie o to w tym chodzi. Jeśli mi przeszkodzicie, na dupca wszystkim. Chodź, no chodź. Dobra. Dobra. Dobra, właśnie tam. Dobra. Okej. Nie wiem, okej. Dobra, ej, nie, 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 nie zlatuj. Okej. No właśnie tam. Spoko, tutaj. A, tam bardziej, tak? A, tutaj, dobra. Okej, więc lecimy. Myśmy chyba z nimi nie wygrali, ludzie, ty. Więc pitamy, tam ktoś jest chyba. Dobra. <laughs> Dwa headshoty, jazda, hopcy. Jeb mi ty, hopie, uspokój się. Dobra, ej. Tutaj coś jest, tak jest, do góry, no właśnie tam, ej. Okej, dobra. Mamy to, więc leć. Leć ile sił w nogach, chłopcze. Dobra. Leć.
Waicham nasam.
Okej, udało się. Maska Kratiego w końcu. Krati, Krati, Krati. Dobra. Jest tutaj, jest. Och, szaman ten caj. Przynieś.
Kratis.
Maska Krati.
Krati. Krati. Krati.
No to.
Ha.
<laughs>
Kareta. Krati
Mhm. No, <laughs> nie ma tak naszczać.
Mach.
Jeszcze nasraj na to.
Guarbri.
<coughs> Spoko. Okej, ale fajna jest jakaś, fajna, fajna.
Ura. Rasquawasa.
Okej.
Krati buha.
Aha.
Usus tugistar.
A, czyli on naszła na ta maska i teraz mi jadał, ja to zajebiście jest, nie?
Tubatari guanam.
Parshwa.
Zajebiście.
Shaugas. Magis guaris dausta.
Okej.
Dura bauga habatris dagis na wayaka.
Spoko. Uspokój się, ty hopie.
Takar. Usus dugistar. Tanhidaha.
No spoko. Ku?
Bataris. Bashwara chamsham.
Tak.
Tukaida.
Tak. Więc ja już tutaj dziękuję za uwagę. E, tutaj. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę, przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem ma być szary, nie czerwony i dzwoneczek, żebyś był na bieżąco. I komentarzyk, a przy tym serducho można odpowiem, więc ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.